Nasz chlebek już pięknie wystygł. Teraz będziemy go przekrajać i zobaczymy, jak on od spodu. Zobaczcie, jaki mięciutki, taki chrupiący. Proszę. Proszę, jaki wspaniały. Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was dzisiaj serdecznie. Chciałam Was zaprosić na chleb z mąki orkiszowej. Będzie to chleb, który będzie przygotowany z mąki pełnoziarnistej i to będzie mąka użyta do pierwszego etapu, a do drugiego etapu będzie już mąka orkiszowa, ale ta bielsza, czyli tortowa. Będziemy potrzebować dwieście pięćdziesiąt gram mąki orkiszowej T dwa tysiące, dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody, ją od razu wlewamy. I do tego będziemy potrzebować około trzy łyżki zakwasu. I tutaj może być zakwas żytni albo zakwas pszenny, zależy jaki macie. Dwa i trzy. W pierwszym etapie będziemy tylko wszystko mieszać. Mieszamy z miłością, żeby nam się wszystko ładnie połączyło. Aż masa będzie jednorodna. Dobrze, już mamy ładnie nasze ciasto wyrobione, ładnie się ciągnie, jest jednolite. Także teraz wstawiamy w ciepłe miejsce pod przykryciem na całą noc. Możecie to zrobić też rano i zostawić na cały dzień. Wszystko zależy też, jak Wam będzie zakwas pracował, bo im cieplej jest w domu, czyli latem najlepiej ten zakwas się rozwija i najszybciej pracuje, ale można też wstawić gdzieś w ciepłe miejsce i też fajnie będzie pracował. Także zostawiamy go na nockę teraz i później wracamy do niego ponownie, żeby go dalej piec. Dobrze, kochani, zdejmujemy naszą ściereczkę i zaczynamy drugi etap. Łycha mi się utopiła, więc zaraz ją wyciągniemy. Nasz zaczyn ma takie bąbelki wszędzie, także pięknie zaczęło to pracować.
Dobrze. O, jak się ciągnie cudnie. Dobrze, teraz do tego naszego, do tej pierwszej porcji, którą przygotowaliśmy, dorzucamy mąkę. Ta mąka jest czterysta pięćdziesiąt, orkiszowa również. I wlewamy do tego około stu do stu dziesięciu mililitrów wody. Również dodajemy sól. Takie malutkie łyżeczki to gdzieś około dwie na tą ilość. I teraz będziemy to wszystko urabiać. Mieszamy, żeby nam się wszystko ładnie połączyło. Później przerzucimy na stolik. I teraz będziemy ładnie wyrabiać aż do jednolitej masy. Dobrze jest ręce też sprószyć mąką, wtedy się ciasto tak nie lepi. I wyrabiamy około dziesięć minut.
Proszę, nasza kulka już jest piękna, gładziutka, wyrobiona. Teraz jeszcze z dwa razy go przełożymy i formujemy chlebek, który będziemy wkładać do naczynia żaroodpornego, który jest posmarowany tłuszczem i wysypany już dość grubą mąką. Także jeszcze ze dwa razy przełożymy. Oprószymy mąką i pozostawimy teraz w naczyniu już do wyrośnięcia. W zależności jak długo, jak macie ciepło, tak długo będzie musiało rosnąć. No, myślę, że około czterech pięciu godzin w ciepłym miejscu wystarczy. Jeżeli nie, możecie zostawić nawet do kolejnego dnia, także nie ma z tym żadnego kłopotu. Dobrze, kochani, mamy dzisiaj poranek, także nasz chlebuś rósł przez całą noc. Jak widać, pięknie zwiększył swoją objętość. Nawet powiedziałabym dwukrotnie, bo ledwo co dno było przykryte. Pięknie zakwas pracował, żeby taki chlebuś nam wyrósł. Co teraz? Wstawiliśmy piekarnik na dwieście stopni. Będziemy go piec w tym naczyniu, które, jak wcześniej wspomniałam, jest natłuszczone i wysypane dość grubą mąką. Wysypamy wodą. W związku z tym, że jest to chleb bez nasion, możecie go zrobić zupełnie bez niczego. Natomiast no, u mnie lubią e, przede wszystkim w domu czarnuszkę e, i sezam, dlatego zrobimy po połowie. Jeszcze sobie natniemy go. I jeszcze tą drugą część to wysypiemy sezamem. Jak temperatura już będzie w piekarniku dobra, przykrywamy naszą pokrywę i wstawiamy do piekarnika. Chlebek jeszcze ładnie powinien urosnąć. Proszę, chlebuś siedzi już pół godzinki. Teraz będziemy zdejmować przykrywkę. Proszę bardzo, kochani. Mamy nasz piękny chlebuś pszenny, orkiszowy na zakwasie, bez żadnych drożdży. Teraz poczekamy, aż ostygnie i będziemy go kroić. Zobaczcie sami, jaki chrupiący. Mięciutki, gorący. Pięknie wypieczony. Jak się popuka, powinien być głuchy odgłos. Piękny, mięciutki, chrupiący. Ale pychotka. Kroimy teraz pajdę chleba.
I spróbujemy to cudeńko. Proszę. Taki mięciutki. Chrupiący. Wspaniały. Kochani, oto piękny nasz chlebek. Jeżeli Wam filmik się podobał, chlebuś smakował, zapraszam do kolejnych filmów. Subskrybujcie kanał, łapka w górę.